Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest pierwszy odcinek z mojej kolejnej serii Zagrajmy w... No i tym razem witam was w grze Tom Clancy Splinter Cell Chaos Theory, czyli Teoria Chaosu. Moi drodzy, jest to trzecia w kolejności część kultowej serii skradanek Splinter Cell autorstwa studia Ubisoft. Gra została wydana w 2005 roku, jest to, moi drodzy, trzecia część, jak mówiłem, niestety drugiej, czyli Pandory Tomorrow, nie jestem w stanie pod względem technicznym nagrać. Pandorę Tomorrow zapowiadałem, ale tak jak mówię, po prostu u mnie, nie wiem, ta gra ma tyle problemów technicznych, że jest to po prostu niemożliwe nagrać z niej let's play. Próbowałem już wszelkimi metodami, zajęło mi to kilka godzin, ale niestety żadna z metod, jakie ogarniałem, nie działała i no po prostu musiałem zrezygnować z zagrywania Pandory Tomorrow, bo po prostu ta gra jest niegrywalna na komputerach. Więc, moi drodzy, zabieramy się za trzecią część Splinter Cella, czyli właśnie Teorię Chaosu. Tak jak mówiłem, gra została wydana w 2005 roku i od razu mówię, moi drodzy, że nie jest to jakaś kontynuacja Pandory Tomorrow. Także fabularnie nic nie tracicie, bo to jest zupełnie nowy wątek, nie będzie tu żadnych nawiązań do Pandory Tomorrow, także nic nie tracimy. Moi drodzy, powiem wam tak, Teoria Chaosu jest jedną z najlepszych skradanek, jakie ja grałem kiedykolwiek. Jest niesamowita, klimat jest cudowny, w ogóle wszystko w tej grze jest cudowne. Zobaczcie w ogóle, jaki progres jest względem części pierwszej, a tej. Dobra, także co, zacznijmy solo, w ogóle też kopie można grać, co ciekawe. Solo, nowa gra. Okej, zagramy sobie na normalnym, bo no nie będziemy się tutaj męczyć. Wybierzmy poziom i zaczynamy. I co ciekawe, w tej części, jak widzicie, po pierwsze napisy są po polsku, a po drugie jest polski dubbing. Tak, dobra, lecimy.
Wygląda jak chiński krążownik klasy Yangwei eskortowany przez północno-koreańskiego niszczyciela.
Sprawy na Morzu Żółtym przybrały niekorzystny obrót po tym, jak chińskie i północno-koreańskie wojska wtargnęły na japoński frachtowiec. Rząd Korei Północnej nie wydał żadnego oświadczenia. Ich ambasador również milczy. Chiński ambasador na spotkaniu Narodów Zjednoczonych próbował uspokoić USA oraz sprzymierzoną z nimi Japonię, nazywając blokady usprawiedliwioną reakcją na to, co cała reszta Azji uważa za remilitaryzację kraju kwitnącej wiśni.
Ta blokada to akt agresji. NSC przygotowuje formalną odpowiedź, a Walsh otrzymał rozkaz zbliżenia się do celu. Walsh to najnowocześniejszy statek szpiegowski na świecie. Na pokładzie jest mój najlepszy człowiek. Coś takiego. Chiny i Korea Północna znowu ze sobą współpracują.
To było do przewidzenia.
To prototyp 056, chiński.
Wytrzymasz kołysanie?
A bez problemu.
Świetnie. 056 nie jest jedyną rybką w tym stawie.
Admirał Toshiro Otomo, szef nowo utworzonego wywiadu japońskich sił zbrojnych, złożył dziś oświadczenie.
To kolejna próba zachwiania naszej niezbyt stabilnej sytuacji ekonomicznej, podjęta przez Chiny i Koreę Północną. Wywiad sił zbrojnych i cała Japonia apelują do swoich sojuszników o militarne wsparcie obiecane w klauzuli do powojennej konstytucji z 1946 roku.
Niestety w oczach wielu krajów leżących w Azji powstanie ISDF jest pogwałceniem powojennej konstytucji Japonii, która zabrania walczyć japońskiej armii poza granicami kraju. Obraz Japonii jako kraju imperialistycznego jest wciąż żywy.
To Sam! Sam Fisher! <laughs> Kopę lat, chłopie! Kiedy się ostatnio widzieliśmy?
Obawiam się, że nie bardzo pamiętam, panie senatorze.
To fakt, minęło sporo czasu.
Ma pan tu niezłe lądowisko.
Dzięki. Kazałem przygotować ci odpowiednią kajutę. Czuj się jak u siebie w domu. Ech, nikt nie będzie wiedział, że tu jesteś.
No i dobra, latarnia morska Punta Blanco w pobliżu Talary, Peru. Bruce Morgenholt został porwany przez peruwiańską grupę separatystów znaną jako Głos Ludu. Morgenholt dysponuje wiedzą na temat niebezpiecznych algorytmów komputerowych. Informacje te nie mogą wpaść w ręce Głosu Ludu, ani ich przywódcy, Hugo Lacerdy. Okej. No to co, dowolny klawisz wciskamy?
Fisher?
O, odprawa.
Amerykański inżynier Bruce Morgenholt został porwany przez grupę peruwiańskich separatystów o nazwie Głos Ludu. Ich domniemany przywódca, Hugo Lacerda, jest zatwardziałym rewolucjonistą, który głosi, że jedynym sposobem na zwycięstwo rewolucji we współczesnym społeczeństwie jest walka zbrojna. Musimy cię tam wysłać, aby odzyskać lub zniszczyć wszelkie informacje, jakie mógł ujawnić Morgenholt, a także by uratować go w miarę możliwości. A co do Lacerdy, właśnie trafił na naszą listę celów, tak więc jeżeli będziesz miał okazję, zlikwiduj go.
No dobra, zobaczymy.
Ratowanie zakładników zwykle nie należy do naszych obowiązków, ale Morgenholt uczestniczył w projekcie Watsona. Była to komisja ONZ, która zajmowała się badaniem dokonań Filipa Massa, już po wydarzeniach, które rozegrały się w Gruzji. Niektórzy obawiają się, że porwanie stanowi jedynie przykrywkę, a Morgenholt jest przesłuchiwany w sprawie zastrzeżonych informacji o procedurach Massa. Część sztuczek opracowanych przez Massa może spowodować ogromne szkody. Za wszelką cenę musimy zabezpieczyć te informacje.
Naszym celem jest latarnia morska połączona z opuszczonymi umocnieniami pochodzącymi z czasów hiszpańskiej epoki kolonialnej oraz kilkoma pobliskimi budynkami. Nie dysponujemy informacjami o miejscu przetrzymywania Morgenholta. Będziesz musiał znaleźć go sam. Na miejsce dostaniesz się zodiakiem, który dowiezie cię do plaży znajdującej się pod samym fortem. Zdjęcia wykonane techniką termowizyjną pozwoliły nam stwierdzić, że pod fortem znajduje się system jaskiń i tuneli, z których będzie można skorzystać celem dokonania infiltracji obiektu.
W porządku, Fisher. Śmigłowiec zrzuci cię kilka kilometrów od brzegu wraz z pontonem. Dostaniesz jeden z moich zodiaków i wsparcie logistyczne na terenie akcji, a także poza nim. Po wykonaniu misji zostaniesz ewakuowany śmigłowcem z dachu latarni.
Displace International podpisało umowę z Wright Pritchard Technologies na ochronę ich VIP-ów w niebezpiecznych sytuacjach. Dokonaliśmy szczegółowej analizy zagrożeń dla ich projektu i przyjęliśmy ich ocenę sytuacji Morgenholta. Ludzie, którzy na niego polowali, wiedzieli, co robią. To nie było porwanie turysty. Podczas ich akcji straciłem trzech dobrych ludzi i jestem w trakcie przygotowywania planu akcji ratunkowej, który zostanie przedstawiony do aprobaty rodzinie Morgenholta i firmie Wright Pritchard. Displace poniesie spore koszty.
No dobra, moi drodzy, także po odprawie zobaczymy jeszcze wyposażenie. Właśnie to jest też ciekawe, że w tej części możemy wybierać sobie wyposażenie i mamy jakby zawsze trzy grupy. Rekomendacje Reddinga, czyli tego gościa, którego słuchaliśmy wcześniej. Co on tu nam proponuje? SC20K, pistol, no taka klasyka. Mamy też wyposażenie do zwiadu i do ataku. No ale my weźmiemy sobie rekomendację Reddinga, zatwierdźmy. No i moi kochani, zaczynamy. I zwróćcie uwagę na progres graficzny. Pomiędzy Splinter Cellem pierwszym a Teorią Chaosu minęły zaledwie 3 lata, a ta gra wygląda po prostu obłędnie, muszę przyznać. Prezentuje się niesamowicie. Okej, jak na tamte czasy oczywiście. Teraz tak, jak się włączało? O właśnie, F1 się włączało cele. To jak widzicie, mamy zupełnie nowy panel obsad. Odzyskaj bądź zniszcz informacje o procedurach Massa, uratuj Morgenholta. No i dobra. Mamy też jeszcze notatki, chociaż teraz akurat nie mamy żadnych. Jakieś dane może niekoniecznie. Mamy też mapę, to jest zupełnie Nowe. Nie było tego. Wyposażenie. Ogólnie ten obsad działa o wiele, wiele lepiej niż wcześniej. Zwróćcie też uwagę, na przykład jak włączę noktowizję, to zobaczcie, jak fajnie ekran wygląda. No, progres jest przeogromny względem pierwszej części i wygląda to naprawdę genialnie. Nawet jak na dzisiejsze czasy prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. I muszę przyznać, że aż jestem pod wrażeniem w tym momencie, że tak to wygląda, bo nie spodziewałem się aż tak dobrej graficznie gry. Używam też shaderów 3.0 z menu, bo były do wyboru 1.1 albo właśnie 3.0, ja wybrałem 3.0. Dobra, także lećmy. Okej. O kurczę, już się nie mogę tej przygody doczekać. Ja powiem wam, w teorię chaosu kiedyś grałem, ale niestety nigdy jej nie przeszedłem, więc fabuły nie znam też tak do końca. No dobra, na razie jest czysto, idziemy... O, jakiś but, idziemy przejść do czołgania. I powiem wam, moi drodzy, już na samym początku gry widać ogromną inspirację Metal Gear Solid 3 Snake Eater, ale o tym będę też mówić.
Słyszę strzały, Fisher. Wszystko w porządku?
Te hałasy dochodzą z przodu, Lambert. Ale gdy myślę o partyzantach, to na myśl przychodzi mi Kałasznikow.
To znaczy?
Dostatecznie często strzelano do mnie z tej broni, żebym mógł powiedzieć, że to nie jest taka.
Rozumiem. Sprawdź, czy nie mają przypadkiem jakiegoś niezwykłego wyposażenia i informuj nas na bieżąco.
Kurde, tam jest jakiś koleś, nawet dwóch.
Słyszałem, że z tych starych jaskiń korzystali kiedyś
Niedobrze. W ogóle mamy jakieś chyba cele i notatki, czekajcie, cele. Dowiedz się, skąd pochodzi broń i wyposażenie partyzantów, okej? Jakieś notatki jeszcze mamy. Niektórzy z partyzantów mogą korzystać z niezwykle nowoczesnej broni. Czekajcie, kolejna notatka?
Nic mi nie grozi, nie martw się.
Fajnie jest polski dubbing, muszę przyznać, podoba mi się. A co, ja mam jakąś jeszcze jedną notatkę? Czekajcie. Tak, w jaskiniach mogą być sekretne przejścia, okej. Okay. I teraz pytanie, czy on mnie tu zauważy, bo mogę mieć przypał. Teoretycznie ja tu jestem ledwo widoczny.
Nie bądź głupi. Dobra, rób jak chcesz.
No i pytanie, jakiś dźwięk się chyba glitchuje, nie wiem, czy to strzały są.
Okej, zostanę tutaj. Będę podziwiał widok.
Aha, czyli tamten wraca. Dobra, jeszcze wiecie co, dajcie mi chwilkę, sobie sprawdzę jedną rzecz. Sterowanie. Czy to jest takie coś jak szybki zapis, czy tego już nie ma w tej części? Wybaczcie, ale muszę to sprawdzić koniecznie. Szybki zapis F5 jest. Dobra, także ja sobie walnę zapis. Dobra, ja bym tego gościa w sumie ogłuszył, bo nie wiadomo, czy on się przypadkiem nie ruszy. Jak się teraz chwyć postać, okej.
Mogę go przesłuchać?
Nikt ci nie mówił, że chodzenie po jaskiniach jest niebezpieczne?
O nie! Chyba mnie nie zabijesz.
Tylko jeżeli użyjesz słowa małpka. A teraz powiesz mi coś, co muszę wiedzieć.
Jeżeli potrzebujesz amunicji albo leków, zajrzyj do twierdzy. Mają tam cały stos towaru.
Niektórzy z was są naprawdę pomocni. Dlaczego zawsze musicie pracować dla tych złych?
To ty jesteś amerykańskim oprawcą. Ty jesteś tym złym.
Powiesz teraz małpka?
Co? Nie.
W takim razie to koniec rozmowy.
<laughs> Okej, mówię, dubbing jest świetny. Dobra, to co, moi drodzy, lecimy. On jest ogłuszony, także spoko. No i możemy ruszać. I dostaliśmy jakąś nową notatkę. Zobaczmy sobie. W twierdzy znajdują się zapasy medyczne i amunicja. Okej, i tu właśnie, moi drodzy, o wiele bardziej warto przesłuchiwać właśnie gości. Jak widzicie, jest to, no, trzeba przyznać, że gra jest ogromnie zaawansowana względem części poprzednich. No przecież to jest miazga po prostu, jak ta gra się zmieniła. I moi drodzy, też w tej części będziemy mieć taką o wiele wolniejszą rozgrywkę, zwróćcie uwagę, to nie będziemy się tak szybko skradać, zapierniczać jak w poprzedniej części, tylko właśnie będziemy, no, skradać tak bardzo powoli, będziemy tutaj naprawdę ostrożnie wszelkie swoje działania jakieś planować.
Cholera, wychodź i walcz jak mężczyzna!
Oż ty kurde dziadu. Dobra, ostrożnie, bo widzicie, już miałem przypał. Dobra. Wyłączmy sobie noktowizję. Ja spróbuję podejść może trochę szybciej za nim. Już teoretycznie... O! Dobrze, że się tu schowałem. Chociaż nie wiem, co on właściwie kombinuje tutaj. Zgasiłbym światło, ale on się zorientuje. Myślę, że to jest głupota trochę to robić. Spróbujmy do niego podejść. Zwróćcie też uwagę, jak sam się w ogóle rusza.
Chyba miałeś rację, jeśli chodzi o ten sprzęt, Sam.
Tak. Mają tu niezły zapas ultranowoczesnych zabawek.
Spróbuj się dowiedzieć, skąd je wzięli. Sprawdź, czy na skrzyniach są kody SSCC i przeskanuj je swoim EEV.
Spoko, jeszcze przesłuchajmy może tego gościa. O, mi nie ma nic do powiedzenia chyba, co? W ogóle co oni są przerażeni, zwróćcie uwagę, kiedy my ich chwytamy. No detale są naprawdę ogromne. Dobra, i teraz tak, my musimy przeskanować te kody kreskowe. Przeskanuj skrzynię.
Kod przesyłki wskazuje, że jest to jedna z 5 skrzyń. Znajdź pozostałe 4.
Postaram się.
Dobra, i misji też będzie mniej w tej grze, z tego co pamiętam, ale będą one o wiele bardziej zaawansowane właśnie. Dobra, dobra. Okej. No i tak, to jest skrzynia numer 1, cały czas te strzały, kurczę, słychać. I tu jak widzicie mamy większą też otwartość, mamy dwie drogi. I teraz pytanie właśnie, gdzie w ogóle tutaj, kurczę, pójść, bo szczerze mówiąc nie wiem, może spróbujmy najpierw w dół. Zobaczymy, co to jest, kurde, już sam się tak... Nie, no mówię, ta część jest już naprawdę cudowna, to jest jedna z najlepszych skradanek, jakie grałem.
Co to jest?
Oho. Chyba nas wykrył, co?
No ale dobra, spokojnie. Może go spróbuję ewentualnie zaraz chwycić, nie wiem, czy mi to... Tak, dokładnie, masz tylko zwidy. Oho. O kurde, o kurde! Dobra, czyli to tak nie przejdzie, to w takim razie chyba powinniśmy zgasić to światło, wydaje mi się. Tylko ono się cały czas kurczę buja, czekajcie. Okej, pięknie. Weźmy sobie noktowizję. Myślę, że pora na zapis, dobra. I ruszajmy. Kurczę, w tą część tak się genialnie już gra. Teraz pytanie, czy ktoś tu jeszcze jest poza nim, ale chyba nie. Schowajmy się za... Kurde, już myślałem, że on do nas będzie pruć. Okej, poczekajmy, aż on sobie skończy strzelać. Wolę do niego na razie nie podchodzić. Co ty, gościu, w ogóle zamierzasz? Ciekawe, czy ja przejdę w ogóle koło niego teraz. Jak on tak cały czas będzie strzelać. Poczekajcie. Tam był wcześniej do podniesienia obiekt jakiś. Ja bym go podniósł. Dobra. Kurde, nie o to chodziło. Zauważy mnie? Oczywiście, że zauważy, kurde. Ej, co? No wcześniej tego nie widział, co jest do cholery jasnej? Ale głupota. Czemu tak? Jak się teraz rzuca przedmiotami, to jest dobre pytanie. Nie usłyszał, kurde, nie usłyszał.
Jest tam ktoś?
Ajaj, niedobrze, no. Kurde, nie chcę go zabijać. A tylko ja się już do światła cofam, mnie tu zauważy zaraz. Albo nie? Okej, chwyćmy go.
Niezła spluwa, skąd ją masz?
O Boże! Nie wiem! Naprawdę nie wiem!
To dla ciebie zła wiadomość.
Powiedziałbym ci, gdybym wiedział! Przysięgam! Proszę! Nie zabijaj mnie!
Dobrze. Skoro nie wiesz, skąd pochodzi broń, to powiedz mi coś, co okaże się przydatne.
O! Morgenholt! A Morgenholt! Na pewno jesteś tu z jego powodu! Jest w pokoju tam, przed nami. Chyba go torturują.
Torturują go. Dzięki za informację.
Nie ma sprawy.
<laughs> Dobra, ogłuszmy go.
Kurde, przesłuchiwania też są genialne. No mówię, ta część naprawdę jest cudowna. Dobra, notatki, zobaczmy. W twierdzy a nie, nie to, czekajcie. Morgenholt jest torturowany, no właśnie, dobra. Zapiszmy sobie gierkę, moi drodzy. I teraz tak, widzę tutaj kolejną skrzynię. Czy ja mogę coś zrobić z tym generatorem? Mogę przebić generator. A jak to wyłączę? A, to po prostu światło się. Dobra, spoko.
Następny.
Okej. Także skrzynia przeskanowana, możemy ruszać dalej. I on jest w pokoju przed nami. I go torturują. Tylko gdzie jest kurde pokój przed nami? Przecież tu jest wszystko cholera zawalone. Przecież ja tu nie przejdę, nie ma opcji takiej nawet. Dobra, możemy w sumie sobie wstać. Pokój przed nami, może on miał na myśli, wiecie co? Po prostu pójście do góry. Bo nie widzę tu innej możliwości. Dobra, w takim razie zwijamy na górę, moi drodzy. Ale widzicie, naprawdę warto przeczesywać tutaj absolutnie wszystko. Ja sobie zapiszę gierkę i lećmy dalej. Ale mówię, ta część... O!
Nie sądzisz, że ma już dość?
Będzie miał dość, gdy przestanie gadać.
Gadać? Madre de Dios. Już od godziny nie jest w stanie mówić.
Może udawać.
Dobra, tutaj chyba jest czysto. Mamy też nową opcję otwórz drzwi cicho, proszę bardzo, w ten sposób. Okej.
Jezu.
Si, założę się, że udaje.
Udaje. Jego język wygląda jak kawał węgla. Z mózgu.
Dość! Daj mi więcej mocy, Saul.
Jest już na maksimum.
Co?
Mam przynieść następny akumulator?
Hehe. Co powiesz, amigo? Chcesz kolejny akumulator? He? He? Chwila. On...
Jego uszy dymią.
Chyba się pożygam.
Chyba nie żyje.
Jest tylko jeden sposób, żeby się upewnić.
Ach, idę na spacer.
Kurde, no i zabili Morgenholta chyba. Aj, niedobrze. Mieliśmy go uratować. Morgenholt został no właśnie, został zakatowany na O kurde! Zapomniałem, że teraz obsad nie wprowadza aktywnej pauzy. No to nieźle.
Kto to otworzył?
Kurde, co to w ogóle było, jak on mnie nie wykrył? Dobra, cicho, cicho, cicho.
Już cię nie lubię. Nie pogarszaj swojej sytuacji.
Kim jesteś?
Zamknij się. Dlaczego torturowałeś Morgenholta?
Lacerda nam kazał.
Dlaczego? Co chcę wiedzieć?
Coś z matematyki, coś z informatyką. Nie znam się nad tym.
Jesteś po prostu małym, głupim człowieczkiem, który lubi katować innych.
To dokładnie?
Potrafisz podać mi jakiś powód, dla którego świat bez ciebie nie będzie lepszym miejscem?
Proszę, ja...
Tak sądziłem.
Dobra, ogłuszmy go. No mówię, ta część naprawdę jest już cudowna. Zwróćcie uwagę, jakie to jest zaawansowanie już technologiczne, że nawet dzisiaj robi to wrażenie, muszę przyznać. Naprawdę gra się w to świetnie. Ja myślałem, że nie będzie mi się grało w to najlepiej, ale no trzeba przyznać, że ta teoria chaosu to jest naprawdę genialna gra. No i też ona, moi drodzy, z tego co pamiętam, to widnieje na mojej liście gier 10 na 10, więc no nie ma też się co dziwić. No mówię, gra jest naprawdę cudowna. Kurde, szkoda tego Morgenholta, no ale już trudno.
To chyba nie wygląda najlepiej, Fisher.
Nie chodzi o wygląd. Powinieneś to powąchać.
Na pewno jest martwy?
Bardziej niż Elvis.
W porządku, zostaw zwłoki. Wciąż musimy odzyskać ewentualne informacje, które zdobyli podczas przesłuchania. Grim do ciebie zadzwoni.
Dobra. Okej, ogłuszmy to gościa. Może go przesłuchajmy, coś powie może istotnego. Nie, jego nie mogę przesłuchać. Dobra, wiecie, no nie wszystkich też możemy przesłuchać. Nie każdy ma coś interesującego do powiedzenia, dlatego też nie z każdym mamy możliwość. Mogę go uwolnić, ale czy ma to sens jakikolwiek? Chyba nie ma. Zobaczmy cele. No, uratuj Morgenholta niestety nie wyszło, no bo już chłop nie żyje. Rozwalili go tym prądem na śmierć dosłownie. Dobra, zapiszmy sobie i kontynuujmy. Ale kurczę, tak mi się w to świetnie gra, moi drodzy. Naprawdę, jest to skradanka niemalże idealna.
Sam tu Grim. Musimy dopilnować, aby nic, co Morgenholt mógł im powiedzieć o algorytmach Massa, nigdy nie opuściło tego miejsca.
Dobrze.
Wykryłam łącze bezprzewodowe technika, który wyszedł z pomieszczenia, zanim ty do niego wszedłeś.
Będę więc musiał odzyskać dane, które mógł wysłać na serwer.
Dokładnie.
Bardzo mi się podoba polski dubbing w tej grze. Okej, zobaczmy notatki. Informacje zdobyte od Morgenholta znajdują się gdzieś na serwerze. Dobra, ja sobie walnę zapis, moi drodzy, no i ruszajmy dalej. I tu słyszę jakiegoś gościa gwizdał, więc użyjmy sobie kabla optycznego. No i faktycznie chyba ktoś tam stoi, tak. Oj, kichnął biedaczek, no zdrowie. <laughs> Użyj wytrychów. Dobra. Okej, także jak widzicie, też wytrychy trochę inaczej działają, w sensie ogólnie wygląda to lepiej po prostu. Dobra, jeszcze może użyjmy kabla optycznego, żeby przypału nie było. A, on sobie poszedł gdzieś dalej, dobra. Otwórzmy drzwi cicho oczywiście. Kurde, no to tak się świetnie w to gra. Klimat czuć po prostu od pierwszej sekundy, no.
Wygląda na to, że partyzanci nie zdołali się tutaj porządnie zadomowić. Raczej mało prawdopodobne, by zdołali zainstalować jakikolwiek system alarmowy.
To dobrze.
Okej, mamy jakąś notatkę znowu. Informacje wydobyte od Morgenholta znajdują się gdzieś na serwerze. To było... Aha, partyzanci nie przygotowali systemu alarmowego. Dobra. No czyli tak naprawdę za wiele nam się tutaj nie stanie, jeśli by nas ewentualnie wykryli, ale ja oczywiście postaram się zrobić to bez wykrycia jakiegokolwiek. No dobrze. Teraz... O kurde! Ale przypsom!
Ej, teraz na pewno będzie padać.
Si, cóż, lepiej się zbieraj.
Co? Teraz twoja kolej na patrol.
Kolej, nie ma tu nic do rzeczy. Liczy się starszeństwo.
Starszeństwo? Co? Co to ma być? Związek zawodowy czy jak?
Jeszcze nie, ale jak tylko obalimy rząd, utworzymy związek. Więc lepiej bądź po mojej stronie.
Dobrze.
No dobra, i oni chyba zawracają, wydaje mi się.
Zawsze. Człowiek walczy za swoje przekonania, a udaje mu się tylko zastąpić jednego dręczyciela innym.
Dobra. Cały czas też próbuję, wiecie co, poszukać tej skrzyni. Kurde, może ona tam być, w sumie.
Godzinę temu utracono łączność z MSK, prawdopodobnie w wyniku uderzenia mikrometeoru. Urzędnicy NASA pracują nad potwierdzeniem, że wypadek nie został.
Oj, się... Oj, to było złe posunięcie, wczytajmy to. Kurde, tak się zastanawiam, bo właśnie może być tam ta jedna skrzynia. Wiecie, z bronią. No i pytanie, czy ona tu aby będzie, bo jeśli tak, a jej nie wezmę, to będzie przypał. No, proszę bardzo, była skrzynia, widzicie? Jest.
Już.
Dobra. I tak, mamy trzy skrzynie. No dobrze, to... Nie, może lepiej nie będę tu zapisywać, to jest zbyt ryzykowne.
Tam na dole coś się poruszyło.
O kurde. Nie, nie, cio, cio, cio. I co? Dobra, wczytajmy to. Ja nie odpuszczę. Tak nie będzie. <laughs> Kurde, ale jak on mnie zobaczył? Nie wiecie co, może spróbujmy szybko wziąć tą broń i po prostu spadajmy stąd.
Godzinę temu utracono łączność z MSK, prawdopodobnie w wyniku uderzenia
Zrobione.
Dobra, to było lepsze. Okej, zapiszmy i lećmy dalej. Wydaje mi się, że więcej skrzyń tu w okolicy raczej nie ma.
przez śmieci.
Myślę, że jedna to jest wystarczająca ilość.
Po wcześniejszych misjach.
Dobra, i tu mamy jakiś korytarz dalej. Dobra, moi kochani, ale myślę, że to jest dobry moment, żeby sobie w tym miejscu odcinek już zakończyć. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek się wam podobał, jest cholernie klimatycznie. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i widzimy się być może jeszcze dzisiaj w kolejnym odcinku z Splinter Cell Chaos Theory. Na razie.